I know gold is not enough.
Dobra, siema, siemaneczko, z tej strony kurwa Naxon. Jesteśmy, gramy trzy na trzy e, z degeneratami naszymi. Mike, Mike, przywitaj się, Mike, tu za tobą.
Witam.
Jest z autyzmem ziomuś, Majczelbruh. No i reszta ekipy po tero stronie.
Na pewno. Swoje na jajkach. Kurwa.
Dobra, rozdupcamy ich na mapie cash.
Do zera, do zera.
Ale no, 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 no najpierw.
O kurwa, no tak.
Chyba ci jajo.
Nóż, midi, chuj, lecimy. Tak samo jak wcześniej, tak samo jak wcześniej.
Ojoj. Ojoj. Ole, dawaj tego respekt, kurwa, śmieci.
Dobra. Patrz, z przyczajki, z przyczajki pójdę.
To oni mogą... O, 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 o. O nie.
O. O nie, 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 o.
Ej, dobra.
Ej, patrz, patrz co robię, patrz co robię.
Teraz robię obiegówę.
O kurwa.
O nie! <laughs>
Dobrze?
O. Jesteś na jednego hita.
A nie wiem, kto mnie zabił. Jeżeli mnie zabił już Szymonek, to ma mało.
Ta, Szymonek cię zabił.
Tak, Szymonek mnie zabił, to ma mało.
Nie trafiłem.
Nie! Kurwa!
Na hita był! Na hita był!
Co biorą? Nobek C T, dobra.
Jesteś taki marnotrawny, kurwa.
Ja pierdolę, jaki mistrz, czekaj.
Te, zygzak. Kurwa.
Zygzak, wypierdalaj do C T.
Dobra. Jebany dobro, ale i tak lecimy. Ej, daj pakę i, i <laughs> robimy to samo co wcześniej.
Tak, robimy to samo co wczoraj.
Co to? A dobra, to ja idę B czy A?
B.
B, B, B.
Ty idziesz ze mną B.
Ja se znów poczekam, tylko oni mogą się spodziewać. A! Co, co, co jak mówiliśmy wcześniej, to znaczy, że kurwa rozjebaliśmy odcinek wczoraj. Bo, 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 bo jesteśmy, no,
Dostał.
rozwaleni. Powiedzcie, jak będziecie mieć tam dwóch albo więcej.
Mamy dwóch, mamy dwóch.
Kurwa, wiedzą już o mnie. Rotate'a walcie, wo- rotate'a.
Nie ma szans, jak... Tutaj jest dwóch stoi.
Ale dostałem top od nich, co? Eee?
Szymonek jakiś cheaty sobie chyba kupił.
Kurwa, on mi takiego tapa dał, że ja pierdolę.
Szymonek się przygotował. Od... E.
E, nie, dobra.
Dobra, ro- rozpierdol.
Zadaliście totalnie?
Ej. Ej, zboostujcie mnie na tego.
Jakie debile.
Na mida, na te boksy tam.
Kurwa, lecę na nich. Albo może nie. Albo może tak? Nie wiem. Dobra, spustuj go.
To, here, here, kurwa, here. Ale biegnie, ale biegnie, Boże. Oj, kurwa, nie umiem skakać na twój łeb.
Tylko, tylko żebyś nie trysnął przypadkiem.
O. Ale że mid clear? The fuck? Kurwa, ten pierwszy odcinek był lepszy. Bo oni się tam gówno spodziewali.
No właśnie, a teraz będę wiedzieć.
Nie no, kurwa, będą tak teraz rotatować, że to jest szok. Co ja dam tu flesza i co? Oho. Nice, nice, ale teamplay, ja pierdolę. Loła ma, loła ma tam. Loła ma. No dawaj, no zabij go. Tak jest, Majczel, kurwa. Eee!
No i ile zrobił?
<laughs> Nie, gotuję, gotuję.
Tak, a ja mam kurwa zero obrażeń, bo jestem jakąś łamagą.
Ja zrobiłem ace'a P B.
Go, godu, goduję.
Ja nie, nie, nie wrzucaj tego na YouTube.
Jak to nie? No jak nie?
No nie.
On, on, on chce zostać osobą niepubliczną, bo on, on chyba przeszłość, chłopie.
O. <laughs>
<laughs> Wiesz, a czemu on napisał moje nazwisko? O ty kurwa.
Jak to będzie nazwisko?
Ej, napisz jego całe imię i nazwisko.
Do... Zbluruję to, kurwa, no.
Mam nadzieję.
Nie, nie zbluruję, haha, będzie beka. Niech będą wiedzieli o twoim istnieniu.
Aha, mega, mega.
Co?
McQueen tutaj lecę.
Dobra, zabiję go.
Na prawo jest zygzak. Tam, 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 na prawo, no, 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 no.
Jest, y, piorun jeszcze tam. Chodź, chodź, chodź do Wenta, chodź do Wenta na B. I plantuj.
Ty masz bombę. Gdzie jest bomba? No aj.
Nie! No to żeśmy odjebali.
To jest.
Dobra, to chuj.
Wejdę pilnować bomby, debile.
Ej, dobra, zapom... Myślałem, że mam pakę.
Ej, Mike, wiesz co? Mikey, wiesz co?
No dobra, to musisz to powycinać.
Mike, wiesz co?
Co? Nie. Już mi się nie chce grać C S.
Ale ich dymam w dupsko, kurwa. O, wykłada się jak dziwka.
Tak. Ej, ty U, U, U.
Prr.
Mike siedem obrażeń.
Ej, dobra, daj mu się rozgryźć, daj mu się rozgryźć. To są początkowe gry. Bomba. O kurwa. Sorry.
To nie, nie, ej, to leci na YouTube'a czy nie? W końcu nie wiem. Bo jak tak, to ja muszę promować swojego I G.
Pójdź się przez mida na A.
Jest tu po lewo jest. Ej, daj piknij na niego na lewo.
Nie, ja sobie
Z Szymczokiem tam Mentos? Kurwa.
Dobra, co ja robię?
Co ja robię?
Nie, nie wrzucasz tego na
Wrzucam, wrzucam, kurwa, nie bój się.
Ja wychodzę.
Jak to, czemu, kurwa?
Jak z Afryki, kurwa, nie ma chleba, to jesteś skupiony, żeby go zdobyć.
<laughs>
Co ty pierdolisz, kurwa, za hieroglify? Jakieś triki za... Triki.
Ale go, ale go wydymałem, o kurwa. Nie, ja muszę wcześniej nagrywać, ja jestem w jakiejś formie pojebany, jak nagrywam. <laughs>
Sorry, wdropałem się za uchem, to teraz pieczek nie wiem.
Ja pierdolę, nie?
Czemu? Czemu? Koleczko, koleczko, serce, nie wiem.
Bomba, nie?
A co?
Nie pamiętam, jak się rzucało. Kurwa, jak na pełnej Majczel wbija to. Ale w dost... Zygzak co mi zajebał!
Co jest?
Nie, zyg... Ej, zygzak w formie jest, nie? No zygzak co z... Ej, nie, to jest pojebane.
Dobra, zygzak na formie, kurwa.
Mentos w ogóle... Ej, co się kurwa dzieje, ej?
On udawał, że cały dzień gra w Fortnite'a,
Jebany. Ej, dobra, ale gramy trzy mapy. Nie powiem jakie, bo się przekonacie w następnych, kurwa, jebanych odcinkach.
Cię pojebało. Że ja będę sobie nagrywał jeszcze.
No kurwa, no co ty? Musimy wygrać dwa mecze, koleżanko moja.
Co chłop.
Mentos kurwa za W P, nie, to z takich degener... Nie no, błagam cię, chodź. Musimy to nagrać, no kurwa. Że to nie jest jakiś kurwa... Oj, się wyjebałem jak dziwka.
Fajnie, że
No c... Nie, dobra! Mike, chodź tu, kurwa.
Jak mam to dołączyć?
Ja mi się wydaje, że zagrać
No pierdolę, nie chce mi się kurwa grać.
Dawaj, no kurwa. Zmusiliśmy Szymonka, że to nagrać, więc kurwa, że...
Jebać tą mapę kurwa.
Ej, dobra, ale zagrałem na takich dwóch, co już ogarniam, ogarniacie, bo... Wy pierwszy raz gracie o tej mapie. No dobra, drugi.
podejrzane, że Szymonek do ciebie biegł dosłownie z plecami do siebie i się jeszcze zabił.
No kurwa, tak na pełnej piździe jeszcze.
Jak?
Mentos jutro mały.
Ale ja nie umiem trafić, ej, ej, bo... Bo, kurwa... No, nie wiem.
Dlaczego miałeś mojego
Mike, kamera na ciebie, kamera na ciebie, dawaj.
Dlaczego miałeś mojego dealera
Ryj tam! Ryj, kurwa!
Le, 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 le. Ej, ale ty wiesz, że paka jest po drugiej stronie slajda.
A to też dobra uwaga, nie powiem.
Kurwa, uczę i bawię.
Bo to uczy i bawi, nie? Zajebiście. O kur...
Teraz ci jebie.
Nie, ja jestem zaspany, nie umiem grać w takiej godzinie.
To, to kurwa sami chcieliście.
Rano to zagrać.
No ja też chciałem, nie?
Dobra, ale Szymonek.
No całe oczy mi się same zamykają.
Jak kurwa? Kurwa.
Idę spać se.
Dograsz, nie pierdol. Najwyżej przejebiemy i chuj.
To się zjebałem. Dobra, i tak przegrywamy, więc na spokojnie.
Jeszcze dwie mapy możemy wygrać.
Dobra, Mentos, Mentos ty siódmy. Pewnie za W P on znowu tu stoi.
To nie idźcie na tego mida, pójdźcie na to A czy B, nie wiem, jeden chuj. Nice. Wejdźcie, wychodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Ja patrzę górę.
Dobra.
Sorry, sorry, że wam przeszkadzam, ale Szymonkowi y, matka każe wyłączyć gierkę, więc nie wiem, czy to gramy.
I patrzcie plecy.
Ja pierdolę.
Tyle chciałem powiedzieć.
Weź nie gadaj, no.
Weź... Je... Piorunos jesteś?
Nie wyszedł już.
Nie pierdolę.
Chuj dograją full bez, bez Szymon. Przeżyją. To nie tak, że jest u nich pierwszy w tabeli.
Nie no, błagam, ja chcę to skończyć, nie?
Kolejne nagrywki do pizdy, kurwa, nie. Mogę zostać na tym reloadzie już, a kurwa, każecie mi tu chodzić po C S. I odkładaj kurwa. Ole se flesza dałem sam. Okno, okno, okno. Tam idzie.
Dobra, nie.
To mega gra.
Co to kurwa?
Aha, mega.
A bo ja mam pakę. Ty. Ja pierdolę, Mentos to jest taka jebana.
Szmata.
Nie mogę wyrażać takich słów fajnych. Znaczy nie fajnych oczywiście.
Ja mogę zespamić N-wordem, proszę?
Nie, no, no chyba cię pojebało.
Dobra, to wytniesz najwyżej.
Ta, wytnę kurwa. Jeb się. Nie chce mi się... Ty... Nie będę na tego filmu to aż tak.
Jebać moje dzieci ogólnie.
Bez kurwa cieni leci mi chuj.
Wiadomo, czy tego czy nie. Niech wsadzi matce chuja do dupy, to się dowie.
Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, on będzie snajpą, pewnie wiedziałem.
Kurwa!
To na chuj pijesz na tego mida, idioto.
Nie.
Bo lubię moje dzieci. Ale fajny chledzik mają.
Ryj, błagam cię, kurwa, no.
Mi się wydaje, że będzie balkon. Ale debil.
Kurwa, pomóż mi.
Balkon, balkon. Aha, bo tu... Aha, bo tu Woody. Boże.
Ja.
Jezus Maria.
Ledwo chyba. Nie, nie. Dobra. Ej, dajcie mi kurwa tego y, apa na skrzynię.
Weź mu daj.
A W papiernosa, Goofy, Dycha, Kylar, Hades.
Daj mu ten. Go. Ja pójdę B. Ja pójdę A. Dobra, to jak idę A.
No to chodź ze mną, skoro idziesz na A. To tu mnie zboostujesz tu.
Nie, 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 nie.
Kurwa, nieźle.
Zdecydujcie.
Achmut? Trafię? Kurwa, nie jestem. Se kość połamałem.
Dobra, Zygzak został.
Zygzak, o Jezus, o Jezu.
Dobra, wygrywamy to, panowie.
Wiesz, po Tero je mamy dobrze z rundami. Tylko teraz to C T.
Dobra.
W sumie chyba Tero ma lepiej niż C T, nie? Kurwa, nie wiem.
Pewnie tak. Dobra, idę B. Ajka choćby. Nie, Rudy choćby.
Shiftuj, shiftuj.
Czekaj. Mam pomysł.
O, czek, z góry, z góry, z góry jest jeden. Na sajcie będzie? Ej, pomóż, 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 pomóż! Góra, dead. Ja patrzę plecy.
Dobra, Achmut jest od, od lewo.
Plecy, plecy, plecy będziesz miał.
O kurwa.
Dobra, dobra.
Oj, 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 oj.
Dobra. Słuchaj, misiaku.
Pierdolę.
Pierdolę.
Ah. Oj, to było dobre.
Dobra, ja pójdę A.
Zróbmy tak, jeden idzie mida gdzieś tam, w okolicy mida.
Ty popatrz na mnie chwilę.
Ja idę na A, co? Nie, błagam cię. Daj mi spokój. Sobie nie potrafię.
Macie to.
Nie dają mi info w ogóle. Ich... No ale możesz mnie nie blokować!
<laughs> Nie trafiłeś nawet. O ty kurwa. Pantoflu jebany. Patrz garaż. Ja pójdę na drzwi.
A, będą wbijać, dobra.
Co? Dobra, jeden jest obity mocno.
A, już zabierz go. No nie, no Mike. Mike, kurwa, odpalasz się. Odpalasz się.
Majki, ty mówisz, że, Majki, ty mówisz, że nie umiesz na takich godzinach grać. Weź, chłopczyku.
Nie pierdol głupot. <laughs>
Zastanów się trzy razy, zanim coś powiesz, okej?
Dobra.
Ej, imagina jakbyśmy wszyscy... Bo kiedyś był ten błąd, że można sobie dwa razy kupić tego palaka i dwa chłopie.
O kurwa, sześć palaków.
Bierzesz, kupujesz sześć palaków, spalasz do gruntu.
<laughs> Ale mi... O kurwa, ej, nie, nie. Ale mi dał tapa, ej, poczułem się tak... Dobra.
Chodź do mnie.
Może się Liptona aż napić. Idzie, idzie na plecy.
Nie.
Gdyby, że mogłeś przez mida iść i... Tam, nie wiem, do Majka na plecy iść.
Ta, wpierdalaj się.
Dobra. Jezus!
Masz pieniądze?
Dasz radę, na chillu, na chillu, na chillu. Albo... Dobra, już się bałem.
Dobra, ale farta mamy. Pięknie.
Ej, nie fart, tylko skill. Dawaj, jak wczoraj. siedem killi dawaj.
Ale kto?
Ty. Masz cztery.
Ja?
No. Dasz radę.
Jestem słaby.
I chuj.
Dobra, idę mida ze, idę mida ze scoutem.
Dasz, dasz, dasz radę.
Ja idę A.
Dobra, kupiłem tego.
Dobra, na B wbijają. Znaczy, no, Szymonek jest ostatni.
Dobra, lecę po tylko kałacha. Tu, suka, gdzie jest?
Tu był.
On zrote-, on zrotatował ich.
O chuj.
To...
Nie, bo może być tych tam... Jednak nie był. Mógł tu przyjść.
Zakurwił kosę w plec.
Będę kończył potem, potem w dupie chyba.
To kończ, kurwa, no dwudziesta trzecia, no dwunastej nagrywamy, no to...
Dobra, chłopie, ale... Ale ci...
Nagle kurwa o dwudziestej czwartej będę kończyć.
Ja pierdolę.
Trzy. Co ty kurwa robisz? Co to, co to jest za flash niby?
<laughs>
Ja już wybieg od razu.
No ty kurwa debilu pieprzony! On kurwa chłopie rzuca flesza pod siebie, a nie zamiast do przodu lutę dać. On kurwa pod nogi flesza se rzucił. Plus jeszcze kurwa oni w trójkę wyszli na mida i jak chłopie strzeliłem mu w pysk. Kurwa zasłonił wszystko.
Brawo.
Słyszałeś go.
A to paka, to paka.
To paka była.
No widziałeś.
Jo pierdolę. Ale... S... On chyba nie wie... Nie wiedział gdzie on, nie...
Nie. Czemu?
A, musiałem podnieść. McQueenie.
Dobra, myślę, że jakbym spiął dupę, to tego Unreala może bym dzisiaj wbił.
Kurwa, ten w Fortnite my gramy grę w C S A.
Chłopie, dzisiaj diamenta trzy miałem, a on czempiona trzydzieści procent już, chłopczyku.
Super kozak.
Kurwa, taki, a, zajebać?
<laughs>
Ale ja go rzuciłem wie, tak taktycznie właśnie.
Taktycznie.
No wskocz tu, no nie mogę wskoczyć, kurwa, mam pysk. Mid.
No dawaj, wykaż się kurwa. Może ci pomogę.
<laughs>
Nie, chyba nie trzeba.
Na A idą.
A, a, jest jeden. A są dwa. Dwa są apsy. Tu jest jeden.
Flesza rzucam. Górny flash.
Wiem, zauważyłem. O, ale ci wstałem.
Kurwa.
Nie, ty jesteś taki ulany.
Dobra, Mentos to co tam chyba tego, Nejda.
Się musisz pospieszyć, bo...
Dobra, daj mu. Nie, nie będę bawić się na czas. No.
Dobra, nic się nie dzieje, mam dwukrotną przewagę prawie.
Kurwa. Tak bym tego nie zdecydował.
Kurwa. Dam mu jeden damage. Idę na mida.
Dobra. Okej. Ktoś pytał.
Nikt nie musiał, kurwa. Kto pyta, nie błądzi.
Ja idę A.
Dobra, lecę full eco, chłopie. Dobra, może sobie... Dobra, sobie tak pójdę.
<laughs> Ja pierdolę.
Ty zakupujesz.
Żeby szybciej wysłać bombę.
Ale i tak nie, do, nie dożyjesz do tamtego momentu.
To żyje, kurwa.
Czemu nie poszedłeś na B? Ja idź, patrz, patrz tego.
Achmut?
Drzwi.
B mogą. Ale czemu nikt nie poszedł na B?
To miał iść na B, ale...
A je... co? Kurwa, nieźle. Zdalny host nie odpowiada. O! No to G!
Kurwa!
Chyba ojciec odciął mu korki. Internet mu odciął i chuj. Skończyła się zabawa.
Oj. Ja pierdolę. To co, koniec, nie? Jakby chyba skończyliśmy tą grę. No to dobra, już dograjmy ją we dwóch i tyle, ale i tak ten mecz by byłby nasz. Matka też.
Dawajcie digle.
Matka też!
Dawajcie sobie,
<laughs>
dawajcie sobie digle, żeby ich...
Ja nie mam digla już. Ty już no scope'y mogę. Ty, dobry. Ale kurwa degeneracie jebany.
Pierdalaj się tam.
Pierdolę.
O, Mentosik sam został. Smutno mi trochę.
Na B jest.
No B?
Dobra, zabijesz go, przecież to jest taki debil.
Chyba na B.
Smurf taki.
Jesteście pewni, że na B? To może pójdę na A.
Nie ma. O! No to już to go faktycznie wyjebało.
Jest A.
To ja mam chyba z widy.
O kurwa. Jak stał? Eee, ten. Cymbałek. Tak, lubię cymbałki. Dobra, to będzie na tyle. To pierwszy odcinek, wygrana dla nas jeden zero.
Ja otwieram tabelę!
Tak wyszło.
Chuj mnie to. Yy, dwa z zero, kurwa jeden zero dla nas, jeszcze dwie mapy będą raczej.
Mnie też!
Ja jakby to I G majczelbruh.
I no.
Zapraszam.
Ta nie zaproszę, nie, nie, tam się nie... <laughs> Dobra, chuj.
I gramy premiera?
Dam twojego Instagrama i chuj.
Ja kończę.
Tyle. Dobra, siemano, kolano, do następnego.
Gramy premiera?